Dzisiejszym odcinku pokażę Wam budowę portu w mieście. Najpierw zaczniemy od przygotowania łódek do robienia i teraz weźmiemy się za robienie. I tak wygląda port po ukończeniu. Jest kilka miejsc na łódki. Jest taki mała ścieżka, przy której można chodzić przy wodzie. Jest mały jacht w porcie, są dwie łódki strażackie, jedna żaglówka i łódź policyjna. I za całym portem jest reszta miasta. I no, port jest niezbyt duży, ale się mieści w nim dużo rzeczy. I to chyba wszystko w tym filmie. Zachęcam do oglądania kolejnych filmów.